O 8:14 mój telefon rozświetlił się wiadomością, która jednym zdaniem zakończyła moje dzieciństwo. Zmieniliśmy wszystkie zamki w drzwiach wejściowych, a także kod do bramy. Nie ufamy ci już. Bez kłótni, bez wyjaśnień, po prostu eksmisja SMS-em od kobiety, która kiedyś nazwała mnie swoim największym błogosławieństwem. Wpatrywałem się w ekran, aż przestały mi się trząść ręce, po czym odpisałem, odnotowałem. To było sprytne. Ale zapomniałeś o jednej rzeczy. Zanim opowiem ci, co wydarzyło się tamtego ranka, powiedz mi, skąd słuchasz. Więc wiem, że nie jestem jedyną osobą, która została odcięta przez własną krew. Kiedyś myślałem, że miłość mierzy się tym, ile z siebie dajesz, ile problemów rozwiązujesz, zanim ktokolwiek zdąży zapytać. W mojej rodzinie ten rodzaj miłości zapewniał światło, spłatę kredytu hipotecznego i nienaruszoną ciszę. Nazywam się Taylor Rabinet, jestem 31 menedżerem finansowym w Chicago i od 4 lat płacę prawie 5000 dolarów miesięcznie za dom, w którym nawet nie mieszkam. Na każdym rachunku, każdej naprawie, każdej tymczasowej przysłudze widniało moje nazwisko. Mama mówiła, że to rodzinna praca zespołowa. Tata nazywał to robieniem tego, co słuszne. Ja nazywałam to przetrwaniem. Moja matka Elizabeth była kobietą, która potrafiła zamienić poczucie winy w walutę. Każde zdanie było owinięte w uprzejmość, ale miało swoją cenę. Wiesz, kochanie, dach nadal przecieka. Ciężko jest patrzeć, jak ojciec próbuje go naprawić. Tłumaczenie. Wyślij pieniądze. Moja siostra Lindsay, lat 34, opanowała bezradność jak sport olimpijski. Dwoje dzieci, niekończące się sytuacje kryzysowe i ton, który sprawiał, że odmowa brzmiała okrutnie. I mój ojciec, Robert, lat 62, rozjemca, który utrzymywał pokój, milcząc. Nigdy mnie nie bronił, nigdy ich nie powstrzymał. Kiedy raz znalazłem dziwne zapytanie kredytowe pod moim nazwiskiem, zbył je. Powiedział, że to usterka systemu. Chciałem mu wierzyć. Wmawiałam sobie, że pomagam. Że tak robią dobre córki. Miałam 27 lat, kiedy podpisałam kredyt hipoteczny, wciąż na tyle naiwna, by myśleć, że miłość oznacza wkroczenie. Mama mówiła, że rodzina oznacza zaufanie. Spłacałam więc kredyt hipoteczny. Płaciłam podatki od nieruchomości, ubezpieczenie, a nawet rachunek za internet, by tata mógł oglądać transmisje sportowe. Kiedy samochód Lindsay się zepsuł, pokryłem koszty naprawy dla bezpieczeństwa dziecka. Kiedy przekroczyła stan konta, przelałem saldo, zanim zdążyła o to poprosić. Prowadziłem arkusze kalkulacyjne, by śledzić każdą płatność, którą oznaczałem jako tymczasową. To słowo sprawiało, że czułem się bezpiecznie, jakbym mógł przestać w każdej chwili.
Ale tymczasowość ma sposób na rozciąganie się, gdy nikt inny nie kiwnie palcem. Dom stał się ich. Dług pozostał mój. Wciąż jednak trzymałem się idei, że wysiłek może zasłużyć na uczucie. Za każdym razem, gdy mama mówiła, utrzymujesz tę rodzinę na powierzchni, myliłem to z miłością. Za każdym razem, gdy publicznie dziękowała Lindsay za poświęcenie, przełykałem ukłucie. Dopiero dużo później zdałem sobie sprawę, że zaufanie w naszym domu nigdy nie oznaczało bezpieczeństwa. Oznaczało ciszę. Teraz, siedząc w tym cichym mieszkaniu i wpatrując się w jej wiadomość, w końcu zrozumiałem, czego tak naprawdę mnie nauczyła. W jej języku rodzina nie oznaczała przynależności. Chodziło o to, kto płaci rachunki. Zaczęło się od postu na Facebooku. Czekałem w samochodzie przed sklepem spożywczym, gdy algorytm podał mi go jak policzek. Moi rodzice i Lindsay stojący na ganku domu, za który płaciłem. Podpis brzmiał: jesteśmy dumni z naszej córki, że zbudowała dom, którym wszyscy możemy się dzielić. Moja mama trzymała małą drewnianą tabliczkę z napisem Home, Sweet Home, prezent od Lindsay. Musiałam przeczytać podpis 5 razy, czekając, aż gdzieś pojawi się moje imię. Nie pojawiło się. Komentarze posypały się jak konfetti. Ona jest niesamowita. Wychowałaś taką silną córkę. Lindsay. Jesteś opoką rodziny. Siedziałam idealnie nieruchomo, jedną rękę trzymając na kierownicy, jakby poruszenie się miało złamać jakąkolwiek iluzję utrzymującą mnie w pionie. Gdzieś pomiędzy emoji i pochwałami zdałam sobie sprawę, że nie tylko mnie wymazali, ale całkowicie przepisali historię. 2 dni później zadzwonił mój telefon. Był to wesoły głos z banku. Witam, pani Rabinet, dzwonię, aby potwierdzić prośbę o aktualizację głównego kontaktu dla pani kredytu hipotecznego. Żołądek mi opadł. Do kogo? Panna Lindsay Carson, powiedziała. Dokumenty wciąż oczekują na weryfikację. Rozłączyłem się bez odpowiedzi. Pióro wyślizgnęło mi się z palców, pozostawiając linię atramentu na dłoni. Tej nocy sprawdziłem swoje konto i natychmiast to zobaczyłem. 2,00 dolara amerykańskiego, 400,00 dolara amerykańskiego zniknęło, przelew na starą kartę awaryjną, którą kiedyś dzieliłem z Lindsay. Napisałem do niej, znowu użyłaś mojej karty? 10 minut później, nie rób z tego sprawy. Tej. Dzieci potrzebowały butów. Kolejny ping. Mamo, kochanie. Lindsay przechodzi przez trudny okres. Nie zaczynajmy wojny o kilka dolarów. Kilka dolarów. Wpatrywałem się w te słowa, aż się rozmyły. Nigdy nie chodziło o pieniądze. Chodziło o to, czego one dowodziły. Kiedy Lindsay potrzebowała pomocy, było to pilne. Kiedy ja potrzebowałem uczciwości, było to niewygodne. Tej samej nocy mój telefon znów zabrzęczał, tym razem na rodzinnym czacie grupowym.
Zmienili jego nazwę na krąg rodzinny. Ktoś wysłał mimę, mężczyznę oddającego swój portfel z podpisem „Duża energia sponsora”. Kuzyn oznaczył mnie. Tata odpowiedział, niech darczyńca się cieszy, że opuściłem czat. Dodali mnie z powrotem z balonami. Wyszedłem ponownie. Tym razem zablokowałem ich wszystkich. W następny weekend pojechałem do domu skosić trawnik. Mama zawsze powtarzała, że płacenie ogrodnikowi nie ma sensu. Powietrze było ciężkie od zapachu skoszonej trawy. Kiedy zatrzymałem się, żeby napić się wody. Przez otwarte kuchenne okno dobiegały głosy, niski i zadowolony matki oraz jasny i zadowolony Lindsay. Widziałaś jej minę, kiedy ciocia Karen zapytała o czyn. Lindsay roześmiała się. Głos mamy był miękki, ale radosny. Już prawie gotowe. Po załatwieniu formalności nie będzie miała nic do powiedzenia. To ona wpisała swoje nazwisko na pożyczkę. Teraz to jej problem. Lindsay prychnęła. Zawsze była gościem z portfelem. I wtedy mama zadała ostateczny cios. Ona już nie jest rodziną. Jest tylko sponsorem. Nie poruszyłam się. Butelka z wodą wyślizgnęła mi się z ręki, uderzyła o trawę i potoczyła się w stronę kosiarki. Nawet jej nie podniosłem. Moje ciało wydawało się puste, jakby ktoś wyjął mnie i zostawił skorupę. Ludzie myślą, że wściekłość jest gorąca, ale to nie było gorąco. To był lód. Każde słowo zamarzało w coś ostrego i czystego. W tym momencie przestałam chcieć być ich częścią. Przestałem chcieć wyjaśnień czy przeprosin. Chciałem tylko prawdy i kontroli. Tej nocy nie płakałem. Nawet nie nalałem sobie drinka. Po prostu siedziałem przy biurku, światło z laptopa rozlewało się po stosie nieotwartej poczty. Wyciągi z hipoteki, faktury za naprawy, peregani z moim nazwiskiem w rogu. Każdy kawałek papieru był dowodem kłamstwa, w którym żyłem. Najpierw otworzyłem aplikację bankową, a następnie arkusz kalkulacyjny, który prowadziłem od lat. Wiersz po wierszu prześledziłem płatności, kredyt hipoteczny, podatki, naprawa dachu, opieka dzienna, artykuły spożywcze. 4 lata tego, co nazywali pomocą, dały w sumie 21111 dolarów. Ta liczba już mnie nie przerażała. Uspokoiła mnie. O 23:46 anulowałem wszystkie automatyczne przelewy. Kolejna płatność miała nastąpić 15. Nie tym razem. Napisałem krótką wiadomość do matki. Odnotowane. To było sprytne. Ale zapomniałeś o jednej rzeczy. Brak emoji. Żadnego podpisu. Tylko kropka na końcu czteroletniego zdania. Wtedy rozpocząłem audyt. Wyciągnąłem stare SMS Y, e-maile, zdjęcia, każde z nich było pokwitowaniem ich uprawnień. Oznaczyłem foldery, płatności, rachunki, wiadomości, audio.
A kiedy odtworzyłem notatkę głosową, przypadkowo nagrałem ją przez otwarte okno w kuchni. Zmieniłem nazwę na Kuchenna Prawda. Po raz pierwszy od miesięcy przespałem całą noc. 3 dni później pod drzwiami mojego mieszkania pojawiła się gruba, biała koperta. W środku znajdowało się zaproszenie wydrukowane na złotym papierze. Dołącz do nas w świętowaniu urodzin Elizabeth Carson. Na dole widniał napisany kursywą cytat: Dom nie jest domem bez rodziny. Roześmiałam się głośno. Dźwięk zaskoczył nawet mnie. Przypięłam zaproszenie na lodówce tuż obok wydruku arkusza kalkulacyjnego. Dwie świątynie obok siebie, jedna dla ich fantazji, druga dla mojej rzeczywistości. W tym tygodniu zadzwoniłem do mojego dziadka Williama. Był jedyną osobą, która kiedykolwiek ze mną rozmawiała, nie potrzebując czegoś w zamian. Kiedy odebrał, nawet się nie przywitałem. Nazwali mnie sponsorem, powiedziałem. Odetchnął powoli. Nadszedł czas, aby dowiedzieli się, co się dzieje, gdy sponsor przestaje sponsorować. Miał rację. Nie potrzebowałem zemsty ubranej w gniew. Potrzebowałem precyzji. Zacząłem więc przygotowania. Wydrukowałem każdy rekord płatności i uporządkowałem je według miesięcy, jak akta sprawy. Pobrałem klip audio. Zapisałem zrzuty ekranu z czatu grupowego, memy, śmiech, żarty mojego ojca. Wyciągnąłem nawet raport kredytowy pokazujący usterkę systemu z zeszłego roku. Zanim skończyłem, moje mieszkanie wyglądało jak pokój dowodowy. Nie planowałem konfrontacji z nimi. Jeszcze nie teraz. Chciałem, by cisza najpierw zrobiła swoje, by mogli się zastanowić, dlaczego kolejna rata kredytu nigdy nie nadeszła. Nauczyłem się, że cisza sprawia, że ludzie stają się głośniejsi. Kiedy w końcu się odezwą, nie będą przepraszać. To byłaby panika. I wtedy przypomniałbym im, że jedyną rzeczą droższą od zdrady jest dowód. W noc imprezy chicagowskie powietrze było ciężkie, jakby samo niebo wstrzymywało oddech. Celowo przyjechałem 10 minut za późno. Sala bankietowa lśniła złotem i zielenią, tymi samymi kolorami, które zawsze wybierała moja matka, nazywała je królewskimi tonami. Kelnerzy krążyli między stołami z kieliszkami szampana. Wszyscy uśmiechali się w ten ciasny, udawany sposób, w jaki robią to rodziny, gdy udają, że wszystko jest w porządku. Przez chwilę stałem przy wejściu i patrzyłem. Na dużym ekranie wyświetlany był pokaz slajdów. Wakacje, zdjęcia rodzinne, święta. Kiedy pojawiło się zdjęcie domu, tłum zaklaskał. Głos mojej matki, słodki i dumny, odbijał się echem w głośnikach. Zbudowany z miłością, utrzymywany z zaufaniem.
A teraz przekazywany z dumą. Zaufanie. To słowo uderzyło jak ładunek elektrostatyczny. Podeszłam do przodu, stukając obcasami o marmurową podłogę. Nikt mnie nie zatrzymał. Może nie wierzyli, że się pojawię. Może zapomnieli, że nigdy nie spóźniłam się na termin. Lindsay stała na scenie z mikrofonem w ręku, uśmiechając się do kamer. Ten dom reprezentuje poświęcenie i miłość, powiedziała. Wszyscy ciężko pracowaliśmy, aby go utrzymać. Prawie się roześmiałem. Pracowali? Chciałem bić brawo. Zamiast tego poczekałem, aż oklaski ucichną, a następnie zrobiłem dwa kroki do przodu. Mikrofon piszczał, gdy mówiłem. Nie planowałem dziś nic mówić, zacząłem spokojnie. Ale skoro świętujemy dziedzictwo, porozmawiajmy o tym, ile ono tak naprawdę kosztowało. Kilka głów odwróciło się, a uśmiech mojej matki osłabł. Taylor, zaczęła ostrzegawczym tonem. To nie jest, podniosłem rękę. Będę się streszczać. Sięgnęłam do torby i wyciągnęłam mały dysk USB. Czy ktoś mógłby mi pomóc to odtworzyć? Mój kuzyn, zaciekawiony, podłączył go do laptopa podłączonego do projektora. Ekran zamigotał. Na początku słychać było tylko słaby szum w tle. Potem głos mojej matki wypełnił głośnik czystym, znajomym, bezlitosnym głosem. Ona nie jest już rodziną, powiedziała. Jest tylko sponsorem. W pokoju rozległy się westchnienia. Ktoś upuścił szklankę. Brzęk odbił się echem. Mój ojciec poruszył się na krześle. Lindsay zbladła. Nie patrzyłem na nich. Kliknąłem następny plik. Na ekranie pojawił się zrzut ekranu z rodzinnego czatu, MIM przedstawiający mężczyznę oddającego swój portfel, komentarze, duża energia sponsora. Pod spodem widniał tekst mojego ojca, uszczęśliw darczyńcę. Zwróciłem się do tłumu. Oto jak wygląda dziedzictwo rodzinne w naszym domu. Potem pojawił się ostatni slajd, mój arkusz kalkulacyjny, rzędy i rzędy płatności oznaczonych i datowanych, kredyt hipoteczny, podatki, naprawy, ubezpieczenie. Suma zakreślona na czerwono, 72. 411, to, powiedziałem cicho, jest koszt twojego dziedzictwa. Zapadła cisza, nawet powietrze było nieruchome. Twarz mojej matki stwardniała, a potem pękła. Upokarzasz nas, wyszeptała. Spojrzałem jej w oczy. Nie, wyjaśniam matematykę. Mój ojciec podniósł się z krzesła, jego głos był ostry. Nie przychodzisz tu i nie zawstydzasz swojej matki w jej urodziny. Zawstydzam, powiedziałam spokojnie. Masz na myśli to, że w zeszłym roku użyłeś tylko mojej oceny kredytowej? Otworzył usta, a potem je zamknął.
Mam też te dokumenty. Lindsay wstała, głos jej drżał. To miała być pomoc rodzinna. Wszyscy się zgodziliśmy. My, wtrąciłem się. Zabawne, nie pamiętam, żebym podpisywała tę umowę. Byłem zbyt zajęty płaceniem rachunków. W pokoju rozległ się szmer, krewni szeptali, oczy przeskakiwały między ekranami i twarzami. Ręka mojej matki trzęsła się, gdy sięgała po mikrofon. Rodzina wspiera się nawzajem. Miłość nie ma faktur. W pokoju zapanowała kompletna cisza. Pokaz slajdów zamarł na obrazie domu, jego frontowej werandy skąpanej w ciepłym świetle, drewnianego znaku Home Sweet Home kołyszącego się delikatnie. Wpatrywałem się w niego, po raz pierwszy zdając sobie sprawę, jak mały wyglądał w porównaniu do wszystkiego, co dla niego poświęciłem. Wtedy z tyłu pokoju znajomy głos przerwał ciszę. Wystarczy. Głowy się odwróciły. Mój dziadek, William Rabinet, stał przy drzwiach z laską w dłoni i płonącymi oczami. Ruszył powoli w naszą stronę, dźwięk jego laski stukającej o podłogę był głośniejszy niż szmery wokół niego. Zatrzymał się obok mnie, wziął mikrofon i najpierw stanął twarzą w twarz z moją matką. Wychowałaś złodzieja, powiedział cicho, a jego słowa były głębsze niż krzyk. Odwrócił się do mojego ojca, tchórza. Znowu sapnięcie. Wargi mojej matki zadrżały. Tato. Proszę, podniósł rękę. Słyszałem już wystarczająco dużo wymówek, Taylor, powiedział, odwracając się do mnie. Przeczytałem twoją wiadomość. Miałeś rację, stając na swoim gruncie. Tłum milczał, wsłuchując się w każde jego słowo. W zeszłym tygodniu, kontynuował, zmieniłem zaufanie. Nazwisko Lindsay zniknęło. Majątek i konta rodzinne. Teraz są twoje. Lindsay opadła szczęka. Nie możesz tego zrobić. Dziadek nie spojrzał na nią. Dziedzictwo nie jest prawem wrodzonym, powiedział. To powtarzalne zachowanie. A ty powtórzyłaś tylko chciwość. Pokój wybuchł, w połowie szeptem, w połowie oszołomioną ciszą. Twarz mojej matki zbladła, potem poczerwieniała i znów zbladła. Wyglądała, jakby chciała krzyczeć, ale nie wydobył się z niej żaden dźwięk. Cofnąłem mikrofon, mój głos był spokojny. Zmieniłaś zamki, powiedziałem, powtarzając jej tekst. Ale ja zmieniłem klucze. Położyłem stos faktur na stoliku obok zapakowanych prezentów. Odwróciłem się w stronę wyjścia i wyszedłem. Nikt mnie nie zatrzymał. Nikt nie zawołał mojego imienia. Drzwi zamknęły się za mną z cichym kliknięciem, takim, które brzmi bardziej jak wolność niż zakończenie. Na zewnątrz nocne powietrze było chłodne dla mojej skóry. Światła miasta migotały w oddali, odbijając się w rzece jak fragmenty czegoś, co w końcu zostało złamane i wreszcie moje.
Naciągnęłam mocniej marynarkę i odetchnęłam. Po raz pierwszy od lat nie byłem nikomu nic winien. 72 godziny później przyszło powiadomienie. Przychodzący przelew, 2:11 minut, 7 i 24 dolary. Żadnej nazwy nadawcy, żadnych przeprosin, tylko czyste, zimne i ostateczne cyfry. Przez chwilę wpatrywałem się w numer, po czym zamknąłem laptopa i wypuściłem oddech, z którego nie zdawałem sobie sprawy. Cisza, która potem nastąpiła, nie była pusta, była zasłużona. Tego ranka zaparzyłem herbatę zamiast kawy. Żadnych alarmów, telefonów, wiadomości z prośbą o pomoc. Po raz pierwszy świat wydawał się równy. Odpowiedziałem ich prawnikowi jednym zdaniem. Transakcja otrzymana. Dalszy kontakt nie jest konieczny. Następnie usunąłem wątek. Później w tym tygodniu pojechałem do domu mojego dziadka. Stał na werandzie z filiżanką herbaty w ręku i czekał, jakby wiedział, że przyjadę. Zapłacili, powiedziałem. Przytaknął. Oczywiście, że tak. Gildia zawsze płaci z opóźnieniem, ale płaci. Przez chwilę siedzieliśmy w komfortowej ciszy, zanim znów się odezwał. Przebaczenie wymaga odpowiedzialności, Taylor. Nie zasłużyli na nie. Wiem, że powiedziałam, pokój nie potrzebuje ich pozwolenia. Uśmiechnął się słabo. Teraz brzmisz jak ktoś, kto w końcu rozumie koszt wolności. Kiedy wyszedłem, słońce było nisko i ciepło, malując ganek na złoto. Zdałem sobie sprawę, że spokój nie ogłasza się sam, po prostu przychodzi cicho, gdy hałas ucichnie. Zmienili zamki. To była pierwsza rzecz, którą zrobili dla mnie od lat. Zmienili zamki. Zmieniłem swoje życie. I choć raz cisza między nami nie bolała, była czysta. Kiedyś myślałem, że rodzina to coś, na co zasługujesz, dając wystarczająco dużo. Teraz wiem, że prawdziwa miłość nie wystawia faktur. Więc jeśli kiedykolwiek musiałeś narysować linię z ludźmi, którzy dzielą twoją krew, wiedz, że nie jesteś sam. Podziel się swoją historią poniżej i zasubskrybuj. Ponieważ gdzieś tam inna osoba uczy się tej samej prawdy. Ja to zrobiłem, pokój nie jest dany. Ono jest odzyskiwane.